Widzisz, co to jest? Widzisz to? To oznacza, że w wojsku jestem kimś. Wow, wow, jak to pięknie wygląda. Kiedyś mój pagon też będzie ozdobiony taką piękną beleczką. Żeby mieć stopień starszego szeregowego specjalisty, to trzeba się wykazać umiejętnościami i wiedzą. Tak, wiem, staram się jak mogę, ale jeszcze do ciebie mam daleko. To oczywiste, jakby nasz dowódca prowadził ranking żołnierza miesiąca, to ja bym wygrywał co miesiąc. Naprawdę? Jasne, młody, trzeba znać wszystkich, trzeba być lubiany, z każdym porozmawiać. No wiesz, trzeba mieć coś w sobie, to co ja mam. Co było potrzeba być lubianym? Hmm? Z każdym porozmawiać? Aha, no tak. Jak dowódca ci każe coś zrobić, to nigdy mu nie mów, że nie dasz rady albo nie możesz. Ty lepiej się zapytaj, jak szybko masz to zrobić. Aha. Reszty ci nie powiem, bo będziesz konkurencją dla mnie i szybko awansujesz. O czym chłopaki gadacie? Hmm, starszy szeregowy specjalista Bubr mówi mi, co mam zrobić, żeby dostać awans. Tak, a powiedział ci, żeby on awansował, to musiał być zjebem? Strzelać z ucha, wytrzeć sobie kolana do krwi, używać dużo wazeliny i mieć wrodzony syndrom brązowego noska? Nie, tego mi nie mówił. Kukuła, ty zwyczajnie mi zazdrościsz. Bober, co się tak marszczysz? Dupa cię piecze?